Cześć, dzisiaj filmik będzie na temat Rzymu, ponieważ jeszcze przed kwarantanną ostatnią moją podróż odbyłam właśnie do Rzymu na cztery dni, z tym, że dwa dni były przelotowe, dwa dni były dniami tam pełnymi, które spędziłam, więc chcę Wam troszeczkę opowiedzieć może o miejscach, w których byłam, ale też mogę przywołać z pamięci jakieś tam ceny za jedzenie, czy za jakieś tam usługi, które tam wydałam, żeby dać Wam taki bardziej realny obraz w razie tam chęci w przyszłości udania właśnie się do Rzymu. Jeżeli lecicie do Rzymu, wiadomo, e, przeszukując internet znajdziecie mnóstwo tak naprawdę zabytków, które e, możecie tam zobaczyć, ponieważ Rzym jest, że tak powiem, nabity, jest po prostu wszystkich zabytków ogrom i ten ogrom tak naprawdę znajduje się w jednym miejscu. Wszystkie, większość zabytków są bardzo blisko siebie. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że uważam, że informacja ta jest istotna, ponieważ jako turysta przyjeżdżasz, przyjeżdżasz tam czy przylatujesz i zazwyczaj musisz poruszać się albo jakąś komunikacją miejską, albo zamawiać sobie taksówki, co muszę Wam powiedzieć, że w Rzymie totalnie się nie opłaci. Nie jestem w stanie powiedzieć, ile kosztują taksówki, ponieważ nigdy ich nie zamawiałam, ale kiedy sprawdzałam ceny na Uberze czy, czy chyba nawet na Bolcie, były one bardzo wysokie. Także musicie sobie darować tam podróże e, taksówkami moim zdaniem, bo po prostu jest to kasa wyrzucona w błoto moim zdaniem. Tym bardziej, że tak jak wspomniałam, e, większość zabytków mm, są blisko siebie. A więc tak, moja, e, moja podróż właśnie do Rzymu była podzielona tak jakby na trzy dni. E, dzień, w którym przyleciałam, miałam tam e, czas na zobaczenie Rzymu wieczorem. Pierwszy pełny dzień, który spędziłam na jednej części Rzymu i drugi dzień na tak jakby drugiej części. I właśnie w tym samym chcę Wam opowiedzieć, gdzie byłam i podzielić to też na części. W razie, gdy będziecie chcieli po prostu polecieć, zobaczyć, będzie Wam łatwiej to sobie też podzielić i będziecie mieli jakiś tam wgląd. Powiem szczerze, że gdybym ja takiego bloga zobaczyła przed podróżą tam, byłoby mi to bardzo pomocne, a tak musiałam sama kombinować, ale oczywiście to też ma swoje plusy.
A więc zaczynajmy, bo teraz powiem Wam o wszystkich e, zabytkach, które e, zobaczyłam oraz o miejscach, które zobaczyłam pierwszego dnia, czyli powiedzmy miałam na to tylko i wyłącznie wieczór. Jakieś trzy cztery godzinki. Więc pierwsze miejsce, do którego udałam się e, mojego pierwszego dnia w Rzymie, była to e, Piazza di Spagna, czyli Plac Hiszpański. Oczywiście weźcie poprawkę na to, jak wymawiam nazwy, ponieważ mogę robić błędy. E, I do tego się przyznaję. Także pierwsze miejsce właśnie był to e, Plac Hiszpański, na którym e, u podnóża schodów, e, że tak powiem, są to schody, e, schody hiszpańskie, które są bardzo istotne w, w jakimś tam, jeżeli chodzi o podróżowanie po Rzymie, musicie je zobaczyć. Schody mają chyba sto trzydzieści siedem stopni, jakoś tak. Ogólnie są bardzo szerokie, chyba najszersze w Europie. I u, na samej górze, na szczycie właśnie tych schodów znajduje się tam kościół. E, ogólnie na tych schodach są różnego rodzaju pokazy mody czasem organizowane. E, w okresie świątecznym jest na nich szopka. E, u podnóża właśnie tych schodów e, jest taka mała, przyjemna bardzo fontanna, przy której można usiąść. A więc jeżeli chodzi o to miejsce, jest to miejsce, które musicie zobaczyć. Możecie tam dojechać metrem, prawdopodobnie z każdego <laughs> miejsca, gdzie jesteście, ale tak naprawdę metro od razu znajduje się właśnie przy tych schodach, przy tym całym placu. Co znajdziemy wokół tego placu? Wokół tego placu jest to miejsce, gdzie znajdziecie mnóstwo, że tak powiem, drogich sklepów. Jeżeli lubicie robić zakupy w jakichś tam markowych sklepach, to na pewno musicie się tam udać. Ja osobiście nie lubię robić zakupów w markowych, drogich sklepach, ale z samej ciekawości właśnie tego wieczoru, mojego pierwszego wieczoru tam przeszłam e, chyba praktycznie wszystkie uliczki, mniejsze czy większe, wokół, e, wokół tej e, Piazza di Spagna i po prostu podziwiałam, podziwiałam um, uliczki, byłam naprawdę wtedy zszokowana, bo bardzo podobało mi się po prostu ich tam budownictwo, naprawdę jest świetne. A więc tak, możecie sobie tam też zamówić dobrą pizzę. Tam był, zjadłam swoją pierwszą pizzę w Rzymie. Po, kosztowała ona hmm, Jakoś chyba dziesięć czy dwanaście euro. Podzieliłam ją właśnie z moją siostrą i najadłyśmy się i cenowo w miarę to wyszło, a jedliśmy ją tak naprawdę w miejscu, które wydawałoby się, że jest dosyć drogie, ponieważ wokół było pełno y, drogich markowych sklepów. Tam udajcie się, jeżeli y, interesują Was schody hiszpańskie y, i jeżeli chcecie zrobić zakupy w jakichś takich markowych sklepach. Drugiego dnia, kiedy miałam cały dzień, żeby zobaczyć najpiękniejsze zakątki Rzymu, wybrałam się oczywiście do takich standardowych miejsc, które już na pewno, na pewno wiecie, co mam na myśli i co chcę powiedzieć. A więc tak, pierwszego takiego pełnego dnia, od razu z rana, wybrałam się e, oczywiście pieszo. Z miejsca mojego zamieszkania udałam się właśnie pieszo do Koloseum. Koloseum. Jeżeli chodzi o Koloseum, nigdy wcześniej nie sądziłam, że miejsce właśnie tak jak Koloseum, czy Fontanna di Trevi, Panteon i tak dalej, wzbudzą we mnie takie emocje, kiedy zobaczę je na żywo. Może dlatego, że ja nigdy nie byłam, mm, nigdy nie myślałam o Rzymie, o, jak o takim miejscu, w którym muszę być, muszę zobaczyć. Trafiłam tam totalnie z przypadku i kiedy naprawdę tak zobaczyłam wszystkie te zabytki, byłam nimi zachwycona. Muszę powiedzieć Wam, że nie byłam w środku. Nie wiem, ile tam kosztuje wstęp, dlatego że wszystkie miejsca chciałam zobaczyć jak najwięcej miejsc, bez jakichś takich właśnie wejściówek, bo mój wyjazd był organizowany tak bardzo niskimi kosztami. Gdy zobaczyłam właśnie Koloseum, oczywiście zrobiłam sobie kilka zdjęć <laughs> na, na jego tle. Stwierdziłam, że no faktycznie jest to kolos. Obeszłam go, obeszłam to Koloseum całe wokół i bardzo, bardzo, bardzo mi się podoba. Naprawdę byłam zaskoczona tym, <laughs> jakie emocje to we mnie wzbudziło. Kiedy zobaczyłam wreszcie Koloseum, które oglądamy na filmach, na seria-, w, w jakichś tam serialach i tak sobie pomyślałam, wow, teraz ja tutaj jestem, to jest ogromne i, i tak sobie myślę, że kurczę, i jak jest to możliwe, jak oni muszą naprawdę o to dbać, że to Koloseum tyle po prostu lat się ostało i jest w ogóle w takim stanie. Co również mnie zdziwiło w tym kolo-, wokół tego Koloseum. Obok Koloseum możecie znaleźć naprawdę też pięknie zadbane ruinki. W ogóle myślałam, że będzie wszystko wyglądać tak mniej zadbane. Wszystko było takie magiczne. Ja ogólnie zostałam bardzo zaczarowana tym miejscem. Co mnie jedynie wkurzało, to po prostu e, ludzie <laughs> chcący mi sprzedać jakieś bransoletki, e, czy po prostu pytający, skąd jestem i tak dalej, no to po prostu nie było przyjemne, <laughs> bo nie po to tam przyjechałam, żeby chciałam pozwiedzać, spędzić jakiś czas też ze sobą i, i skupić się na właśnie na, na jakimś tam odkrywaniu, no ale trudno. Gdzie udałam się po Koloseum? Po Koloseum udałam się pieszo, żeby zobaczyć fontannę di Trevi. Pieszo zajęło mi to jakieś dwadzieścia minut może, może troszeczkę więcej, ponieważ między tak naprawdę trasę, którą przemierzasz między Koloseum a Fontanną di Trevi, to jest moim zdaniem takie naprawdę centrum wszystkich cudownych, y, starych budowli. Tam praktycznie gdzie się nie obejrzysz, w prawo, w lewo, masz po prostu pełno starych, pięknych budowli, jakichś tam zabytków. Jest tego mnóstwo, dlatego ja wielu miejsc nie potrafię Wam nazwać, ponieważ no, nie, nie jestem w stanie tego spamiętać, ale jest tego ogrom, ogrom. Naprawdę nie spodziewałam się, że tak wygląda w Rzymie. Byłam przekonana, że okej, tutaj jest jedno miejsce, do którego muszę iść, tutaj kolejne, ale nie. Wszystko znajduje się tak naprawdę w jednym miejscu. E, dlatego udałam się pieszo mm, do właśnie Fontanny di Trevi. E, Fontanna di Trevi, wiadomo, jest romantycznym miejscem, przy którym myślę, że wiele ludzi chciałoby przyjąć oświadczyny, czy też się tam oświadczyć, no nie wiem, ale naprawdę jest to romantyczne miejsce, bardzo ładne. E, oczywiście, co jest wielkim minusem, to fakt, że jest ono strasznie zatłoczone. Jeżeli chcecie sobie zrobić zdjęcie e, na tle Fontanny di Trevi, to musicie poczekać, musicie poczekać. No i co powiem, że światło nie było tam sprzyjające do robienia zdjęć. Ale e, ogólnie jest bardzo piękna woda, jest czysta, e, jest tak naprawdę turkusowa, <laughs> więc e, jak najbardziej podobał mi się ten zabytek również. Później e, po Fontannie di Trevi udałam się do Panteonu. Mm, to dopiero jest olbrzym. Naprawdę, to jest, to jest po prostu gigant, <laughs> moim zdaniem. E, ogromny budynek, do którego możecie wejść za darmo, dlatego też byłam. <laughs> E, możecie wejść do środka e, i podziwiać tego kolosa ze środka. Gdy spojrzycie, będąc w środku Panteonu tak do góry, e, zobaczycie tam mm, niebo przez taką ogromną jakby przestrzeń. I w ogóle moim zdaniem ten budynek jest troszeczkę, jest ogromny, robi wrażenie, ale jest też taki pusty. Tak, tak bym to mogła nazwać. Nie wiem, może takie jest zamierzenie. Ja tutaj nie jestem od tego, żeby jakoś to bardziej oceniać, mówię tylko swoją opinię, ale jest dość pusty. Mm, oczywiście na każdym kroku w Rzymie, przy jakichś tam zabytkach, czy też przechadzając się tymi uliczkami tego miasta, spotkacie mnóstwo fontan. I każda z tych fontan, nie wiem jak to jest możliwe, ale jest wyjątkowo piękna, wyjątkowo piękna, wyjątkowo zadbana, no i każda jest inna. Po prostu dla mnie to jest typowe miasto fontan i, i to jakich pięknych. No nie wiem, jak ja bym mieszkała, byłabym mieszkanką po prostu Rzymu, to ja bym codziennie chyba wychodziła w inne miejsce, w innym miejscu bym siadała, czytała książkę, piła kawę i byłabym po prostu cały czas w takiej zgodzie ze sobą i, i byłabym po prostu szczęśliwa, że mogę w takich cudownych miejscach przebywać i skupiać się na tym, czy, co lubię, czyli na przykład na czytaniu książki. Uważam, że no okej, może są rzeczy, których ja jako turysta nie zauważyłam, które ym, na co dzień mieszkańcom nie odpowiadają, ale e, mówię tak, jak ja to widzę, tak jakbym naprawdę była szczęśliwa. W szczególności dla mnie e, chyba jedną z tych takich najpiękniejszych fontan e, była Piazza Navona. Chyba jeżeli e, podobało mi się to najbardziej, jeżeli chodzi o fontannę i o całokształt wokół tego. No, mogę powiedzieć, że to było chyba takie mm, moje miejsce top, w którym z chęcią y, często spędzałabym swój czas. Na dzisiaj to tyle, a w następnym odcinku będzie ciąg dalszy o Rzymie. Zapraszam serdecznie bardzo. To pa!